Jezu, ufam Tobie. Trzeci dzień nowenny do krwi Chrystusa. W oczekiwaniu na 1 lipca, święto krwi Chrystusa. Karmel Święta Krwi Chrystusa założył nasz biskup Neuhäusler 28 kwietnia w 1963 roku w Dachau. Byłam 28 kwietnia w 2019 roku świadkiem profanacji Eucharystii właśnie w tym Karmelu. Tego dnia była profanacja Eucharystii w kościele Błogosławionego Dotkens w Warszawie, gdzie jest serce naszego króla Michała Korybuta. Tak jak planowali, przejęli wszystko. A Ty, nasz Ojcze, który się objawiłeś 1 lipca w 1932 roku, kiedy były święcenia kapłańskie Bruno Rothschilda, chrześniaka Teresy Neumann. I była to rocznica, kiedy 1 lipca w 1114 roku Matka Boża objawiła się w Tulcach. Także jesteśmy wszystkimi kapłanami z całym dworem niebieskim. Dziękując, Panie Boże, Ojcze nasz, za wszystkie łaski i za Twoją krew przenajdroższą, która oczyszcza wszystkie nasze winy. Jezu, ufam Tobie. Święty papieżu Benedykcie V, święty polski papieżu Piusie X, Leopoldzie Moczygemba, wszyscy, którzy są w niebie, nasi patronowie, wspomagajcie nas, abyśmy wypełniali wolę Boga Ojca naszego. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.